Akcja.
Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca, wśród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to Boże Słowo skierowane do nas z głębi Bożego serca. Posłuchaj tych słów. Zatem myśmy poznali i uwierzyli w miłość, którą Bóg ma w nas, albo Bóg ma do nas. Bóg jest miłością. Kto więc mieszka w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. W miłości, Bożej miłości do nas, do ciebie i do mnie, nie zdarza się strach, bo doskonała miłość wyrzuca strach na zewnątrz. Gdyż strach zawiera udrękę, a kto się boi, nie jest doskonały w miłości. Czy jest możliwe życie, w którym niczego się nie boimy? Wyobraź sobie, nie boisz się żadnego człowieka, żadnego cierpienia, choroby, nieszczęścia, nie obawiasz się o życie swoich bliskich, o życie tych, których kochasz. No, Biblia mówi, że jeśli czegoś się boimy, to w tej dziedzinie, w której się boimy, pomyśl, jesteśmy niedoskonali w miłości. To znaczy niedojrzali w naszej wierze w miłość, jaką Bóg ma do nas. Tak naprawdę na każdy nasz lęk, każdą obawę, każde zwątpienie, które przychodzi do naszego życia, jest gdzieś w Bożym Słowie obietnica Jego zaopatrzenia, Jego ochrony, Jego zapewnienie o Jego bezwarunkowej miłości do nas. Spędź czas z tym Słowem od Boga, z Biblii pochodzącym, które określa Twoją sytuację, Twoje okoliczności. To Słowo wzbudzi w Tobie wiarę w Jego miłość do Ciebie. Z kolei miłość usunie, jak czytaliśmy, wszelki strach, wszelki lęk. Czytamy, że wyrzuci go na zewnątrz, na zewnątrz, na zewnątrz naszej głowy. On tam się często zagnieździa. I czytamy, że w miłości tej nie zdarza się strach. Nie ma w nim i lęku i nie ma mentalnej udręki. Twoja i moja miło- i twoja i moja wiara w Jego bezwarunkową miłość uzdalnia nas do życia wolnym od strachu. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.